Dzisiaj jesteśmy u pana Henryka, tak?
No, tak.
Świadka wydarzeń.
<laughs> Czasów wojny, szczególnie w Gębicach i Żuchowcu. Nazywam się Henryk Miernikiewicz. W tej chwili liczę, skończyłem osiemdziesiąt siedem lat, ale z uwagi na to, że mam bardzo dobrą pamięć, pamiętam wiele wydarzeń z tego trudnego okresu dla Polski. Tak się zdarzało, że z jednego, z jednego miejsca z deszczu pod rynnę wpadałem. Jako małe dziecko przeżyłem makabrę, szczególnie właśnie w Gębicach. Jak się tam znalazłem? Moja mama pierwszego męża miała pająka, pochodził z Gębic i w czasie wojny my mieszkaliśmy w Stykowie. Wyszła za, za mojego tatę Miernikiewicza. Mieszkaliśmy w Stykowie bardzo blisko stacji kolejowej i torów kolejowych. U nas bardzo często zdarzały się naloty te samolotów angielskie, rosyjskie. Mój tata, widząc co się dzieje, że jest teren niebezpieczny bardzo, mówi do mamy: wiesz co, ty masz takie, takie mieszkanko, które się e, na Gębicach z komory przerobione na, na, na mieszkanko. I weź dzieci i idź tam, tam będzie może bezpieczniej. Nie zdawał sobie sprawy, że to się może tam wydarzyć. E, mama e, ze mną i z tym bratem e, wyprowadziła się na Gębice. No, w pierwszej fazie jakoś tam było. Natomiast, natomiast później, pewnego razu e, wojnę było bardzo trudno, nie było zapałek. Brat przychodzi do, był, jak to mówiono, pożyczyć ognia w takiej rynience kilka węgli od sąsiada. Od, od, tam mieszkali sąsiedzi, nazywali się Byk. E, kilka węgli nie, nie przyniósł. I mówi: mamo, co się tu dzieje? Cała wieś obstawiona Niemcami, pełno Niemców wszędzie. Zdążył to powiedzieć, za chwilę wchodzi do domu dwóch Niemców i, i mówi, i mówi, że gdzie, gdzie ojciec? E, mama mówi, nie żyje. Tata żył. Nie żyje. A nie zastanawiali się zbyt wiele. Poszli. No idzie następna grupa Niemców. Zbierają. Zabierają zwierzęta hodowlane, kury, takie inne rzeczy, jajka. Za chwilę znów, ja nie wiem dlaczego wy, wyliczałem, to już świt, bo to było nad ranem, mogę powiedzieć. Świtało już. Wyleciałem przed dom i zobaczyłem nasze mieszkanie, się, dach się pali. A tamte wszystkie budynki to były strzechą kryte. To nie wiem, czy jak to podpalono, czy granatem, podobne granaty takie zapalające rzucano.
Jak zobaczyłem, że się pali, i przed naszym domem na drodze stał ten starszy Niemiec w okularach taki. I zobaczyłem, że zacząłem tupać nogami i płakać. Mówię, mamusiu na styku. Mamusiu na styku. A ten Niemiec mnie zobaczył, kiwnął na mnie. Kom, kom kleine. Mówię, chodź, chodź, mały. Ja podleciałem, a mama mówi, zaczęła krzyczeć, synu, nie chodź. A ja podleciałem, a ten Niemiec, aha, zaznaczam, że pod, przed każdym mieszkaniem stał Niemiec z karabinem. Eee, I ten Niemiec mówi, schylił się, rozejrzał się, wyciągnął z kieszeni rolkę dropsów, dał mi raus, raus schnell na, na miedzę, która powaliła w stronę Godowa, mhm. Pokazuje. No i ja i ten, i ten mój przyrodni brat, on kuśtykał tak na nogę. E, lecimy, a mama została, chciała coś uratować. E, jeszcze podobno udało jej się dwie poduszki rzucić za płoty w żyto. W żyto. E, my biegniemy, a patrzymy, a tak na skos e, lecą trzech chłopaków. To byli synowie Pająków. Był e, ten Józek Pająk, e, Olek Pająk. Olek Pająk to, to jest nawet e, z tym byłym e, prezydentem Kwietnim e, rodzina. E, I, i, ta Julek, czy Ju, Julek, czy Jurek Pająk. E, też nie żyje. Ten chłopaczyna to zawsze, kiedy mnie spotkał, to jemu tak utkwiło to w pamięci, że, że zawsze nawiązywał do tego, do tych wydarzeń. I oni dolecieli do nas i my, a tam ten teren jest pofałdowany taki. I my tak zalecieli za takie wzgórze, wzgórze. Ten mój brat najstarszy był, to mówi, poczekamy tu na mamę. Patrzymy, mama leci, rozwiane włosy takie. W pewnym momencie słyszymy strzały z karabinu. Pojedyncze. Dwa czy trzy. Brat mówi już po naszej mamie. Ale za chwilę wygląda, wyglądamy. Patrzymy, mama leci. Przeleciała i zabrała nas do rodziny. Mama, mama pochodzi z Godowa i zabrała nas do Godowa i później do ciotki do Kałkowa. A na Gębicach, z tego co wiem, to mi ludzie mówili tak samo, działy się jeszcze bardziej dantejskie sceny.
Taka sąsiadka, mogę powiedzieć, Jerzewska, nie pamiętam, Marysia czy Władka, na imię jej było młoda. Dziecko miała dwutygodniowe na ręku. To tam młody Niemiec taki był przed ich domem i mówi, jak ona wyszła, on weg, weg, znaczy odwróciła się. Ona się odwróciła, on wyciągnął pistolet i strzelił jej w tej głowy. Ona upadła. Przydusiła tym ciężarem swoje to dziecko. To dziecko zaczęło płakać. To on nogą podobno wykopał to dziecko i dobił. Na, koło mieszkania e, Pająków, tam gdzie rodzina tego byłego prezydenta Kwietnia mieszkała. Tam była taka krzykliwa <laughs> kobieta, e, Antka. Wyleciała, nie wiem jak, a po co, ale wyleciała na drogę i te ręce rozkłada, jak zobaczyła, że się, bo my w tym domu sami i oni mieszkali. No i że o, panie, panie, bo się ciele spali. A tam chyba był niemiecki żołnierz, ale albo Ślązak, albo Poznaniak, bo mówił po polsku. I mówi do niej, uciekaj cholero, żebyś się ty nie spaliła. No i ona oczywiście ocaleli. No to wiele innych takich zdarzeń to ja, tam przychodzili do Jerzewskich e, dwóch chłopców takich małych, moich kolegów, e, bodajże z początku wsi, Orczyki nazywali się. Ja tam w Krynkach na tablicy widzę, że ich nazwiska są. I oni, oni też nie wiem w jaki sposób, ale wiem, że nie żyją. Co się tam stało. Taki ten, ten pająk Stanisław. E, żona go schowała do szafy. I Niemcy byli w domu, ale poszli. A e, nie szukali go. A on wyszedł z tej szafy i mówi, że wiesz co, stara, ja tu pójdę, bo może na okopy zabierają, bo, bo kazali zabrać e, perfidnie dwadzieścia kilo żywności, to oszukali. I mówi, bo mnie później albo do Oświęcimia zabiorą, albo gdzie indziej. No i poszedł. I, i rozstrzelali go. O, zaraz za, za płotem u nich to, to było duże żyto. No, jakby to w to żyto wpadł, to w stronę lasu by mógł uciec. A tych, podobno tych mężczyzn zabrano na leśniczówkę i na leśniczówce e, oznajmiono im, że jesteście polnymi bandytem i będziecie rozstrzelani za, za, za walkę przeciwko nam. E, a później zabrano ich do, do, do lasu.
I w lesie kazano kopać doły. Między innymi był taki Władek Jerzewski, którym on pasał za, za swoją posesją tak niedaleko lasu, taki kawałek łączki było, tam konia, a ja bardzo lubiałem konie od młodych lat. I z nim tam byłem. A to był, jak się okazało, bardzo dziarski chłopak. Bo jak później opowiadał, to była relacja jego, że nad nim stał taki niemiecki, opasły Niemiec. A ci ludzie mieli łopaty szpadle. I, i mówi, mówi, co będzie, to będzie. Zobaczyłem, że on się odwrócił. Jak mu nie dziabnę tym szpadlem w brzuch, to zobaczyłem tylko czerwoną plamę. A ja zacząłem uciekać. E, uciekał podobno tak, że zatrzymał e, dopiero na, na torach kolejowych gdzieś w Kunowie się zatrzymał, bo się przewrócił od druty, co były tam do otwierania semaforu. E, on później długo jeszcze żył, na zachodzie gdzieś był. I tego. No, Niemcy podobno wzięli go w płachtę, rozbijali i wrzucili żywcem e, płonący dom. No, kochani, aby nigdy i przenigdy nie dopuścić, nie lubię ludzi, którzy gloryfikują teraz Niemców. Ja nie mam uprzedzeń do nikogo, bo to jest inne pokolenie, inna mentalność tych ludzi. I, i myślę, że do takich scen na pewno nie dojdzie. No, nie tylko, nie tylko Niemcy, ale i nasi przyjaciele ze wschodu. Też pamiętam, jak mieszkałem, jak my wróciliśmy na styku, jak wracali nie, nie, ranni Rosjanie, którzy oblegali Wrocław, Wrocław, Festów, Breslau, to co pół godziny jechał pociąg z rannym. No, niezbyt moralnie i kulturalnie się zachowywali ci nasi wyzwoliciele. Mnie, świętej pamięci mój tata, jak opowiadał, był podobno po dwudziestym roku, ochotniczo wstąpił do, do walki z bolszewikami i mówi: synu, abyś ty zobaczył, jak Rosjanie wkroczyli na teren wschodni, co się tam działo. Nie będę ci mówił w szczegółach, bo jesteś jeszcze za mały. Ale jak, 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 jak dorośniesz, to się, jak się dowiesz, to będziesz wiedział też, co to za naród. To wiedziałeś. Nie ma do narodu jako takiego. To ja nie mam uprzedzeń. Tylko do, do władz, że, że ulegali takich władzom. No, Ja do narodu rosyjskiego i do każdego innego narodu jako takiego nie mam nic, bo wszędzie są świnie. W każdym narodzie można spotkać porządnych ludzi i w każdym narodzie jest, są świnie. Ja patrzę, jaki jest człowiek. To jest dla mnie najważniejsze. Gdy idzie z wyciągniętą dłonią do drugiego człowieka, to cenię takich ludzi. Bardzo mi <clears throat> przykro, że być może zmuszali Niemcy, a ekipa Hitlera, że zmuszała tych swoich podwładnych nie do takich czynów. Być może nie wszyscy, bo ja mam doświadczenie na tym starszym panu, który, który dał mi tarolkę drobców i spod okularów łzy mu ciekły. Ale byli, byli tacy, co byli yy, horda, horda taka. Natomiast cieszę się bardzo, że teraz to idzie, idzie na przypomnienie. I doceniam tych ludzi, którzy starają się uwiecznić to, dlatego, żeby, żeby bronić Polski, żeby nigdy do takich rzeczy nie doszło, żeby Polska była Polską.
Panie Henryku, bardzo dziękuję za to, za to piękne świadectwo, za to, co Pan powiedział, żeby ta pamięć o tych wszystkich ludziach, którzy zginęli, przetrwała kolejne pokolenia.
Od was zależy, kochani, to od was zależy, od młodego pokolenia, gdy będzie właściwa edukacja, nie zacietrzewienie, nie, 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 nie fałsz, nie, nie, nie kłamstwo, ale prawda, żeby wychodziła na światło dzienne, to jest najważniejsze. To jest najważniejsze. Ja nigdy nie posługuję się fałszem. Ja byłem działaczem opozycji demokratycznej, antykomunistą byłem. Ja byłem, przeszedłem istny w naszych czasach już, w stanie wojennym. Ja miałem szesnastu donosicieli na mnie, kolegów, yy, współpracowników, sąsiadów. Wstąpiłem do I P N u o odtajnienie mi tych niektórych yy, pseudonimów. I P N odtajnił mi trzy. Dostałem e, nazwiska, adresy, gdzie mieszkają, nawet numery telefonu. I nie będę dzwonił. Dlaczego? Po trzydziestu paru latach, czy czterdziestu, mam rujnować być może małżeństwo czy coś. Nie chcę takich, nie jestem zajadły. Nie chcę takich rzeczy robić.